Hej, hej ludziska, witam was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Heroes of the Storm. Zagramy sobie dzisiaj może taki myczyk, taki już normalny, czyli z normalnymi graczami, nie z SI. Z SI to takie, wiecie, pierwsze koty za płoty i te sprawy. A teraz spróbujemy sobie zagrać z normalnymi graczami.
Moja nienawiść nie zna granic.
Ciekawe jak to wyjdzie. Może uda się coś wygrać, bo jak nie, no to trudno. <clears throat> A jakby się udało, no to całkiem, całkiem spoko. Kurczę, fajnie to w ogóle menu całe wygląda, tak mi się podoba. To jest naprawdę coś innego, coś nowego, coś świeżego. Nie jest to co LOL. To na pewno. Dobra, zwiechło mi na chwilę, mam nadzieję, że wszystko będzie ok. Podczas tam renderowania. Witaj w podniebnej świątyni. Zdobądź świątynię, otrzymaj kontrolę nad światami. Broń świątyni. Tyni. Okej. Ale kurczę, muszę sobie zainstalować na tym, na SSD chyba tego Heroesa, bo średnio on chodzi na zwykłym HDD-ku. Kiepsko, kiepsko się wczytuje i w ogóle jakoś tak dziwnie chodzi. No, come on, come on, rusz, rusz, kurde. Z tym wczytywaniem. <clears throat> Mówię, no to jest to właśnie, że to nie jest na SSD. To jest ten właśnie problem. Kurwa, zatrzymało się. A, idzie, idzie, dobra. No mówię, mówię, kurczę, no. W ogóle ja ten dysk mam zaprany jakimiś tam, wiecie, innymi nagraniami, filmami, swoimi tam pierdołami. Trzeba się tego, kurczę, pozbyć. Dysk już nie był, kurczę, ten główny mój czyszczony chyba od początku, <laughs> kiedy kompa złożyłem. No, bez kitu. Jak sobie teraz właśnie jak przypomnę, to pierwszy raz, jak go zakupiłem, to już później nie było w ogóle czyszczony nic.
Przygotować się do bitwy.
Masakra. Dobra, weźmy sobie W.
Jeśli życie.
Weźmy sobie W. Wszyscy idą na dół, no to ja muszę iść na górę, spoko. Aha, czyli tutaj jest brama zamknięta, okej. Robię, widzę, solo topa.
Z łatwością.
Świątynia otworzy swe podwoje za 10 sekund.
No już 5. Po polsku jest!
4, 3,
Poszło!
1.
Okej.
Pozabijajcie się nawzajem.
Opuszcza grę?
Zdaje się, że jeden z bohaterów usłuchał mojej rady i opuścił bitwę.
Diablo, a to u nas. Spoko. Spoko, spoko. O, Tyrael.
Jaka szkoda.
<clears throat> Illidan.
Bohater powrócił.
Dajcie mi, dajcie mi! Pierwsza krew.
Twoja drużyna przelała pierwszą krew.
Jezus! O, zabiłem dwóch!
Zabity.
Ja pierdzielę!
Dobrze, zmiażdżyć ich!
Jestem w szoku, nie?
Nasz sojusznik potrzebuje pomocy.
Jestem w szoku, że dwóch zabiłem. Dobra, cofnijcie, cofnijcie, bo was zaraz tutaj zaczną bić. Ta postać jest fajna. Ta, nie wiem, jak ona się nazywa w sumie nawet, czekajcie. To jest ta postać Ryan, chyba tak to się nazywa. Bardzo fajna postać. Ja nią grałem na właśnie tym samouczku przez chwilkę. O Jezus, jakie lagi!
Słoneczny ma się w świecie.
Co się dzieje, ale złe rzeczy. Nie, dobra. Nie będziemy się tam na niego rzucać.
Będą się
Aktywacja świątyń.
mojej jedynie nienawiść.
Tu jest świątynia. Pomóżcie tu. Dobra. Bigo, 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 bigo. Ku teraz. <clears throat> No i ładnie. Fajne te świątynie tutaj są. To nie jest jako tam dżungla czy dżungla, tylko o magierzy. Naprawdę fajna rzecz. Dobra, tu mamy. Świetna jest ta postać. Kurczę, pierwszą postać, jaką sobie kupię, to będzie właśnie Illidan. Dobra, jeszcze coś? Opuszcza grę. Spoko.
Zdaje się, że jeden z bohaterów usłuchał mojej rady i opuścił światło w mojej świątyni gaśnie.
Spoko. Jest w trakcie gry. Czyżby już? A już.
Zabić tego bohatera.
Bohater ale w końcu powróci.
Już.
Okej, czyli widzę, dzieje się jak w docie, tam opuszczają i tak dalej. Taka sytuacja. Nie wiem, czy to coś da, jak to rozwalę.
Zdaje się, że jeden z bohaterów usłuchał mojej rady i opuścił bitwę.
Zobaczymy. Nie, nic nie daje.
Już
Dobra. Czyli ten meczek powinniśmy mieć wygrany. Chyba że oni się naprawdę coś tam feedną i będzie lipa. Nie wiem, jak tutaj feedowanie w ogóle wygląda. Dawajcie dżunglę.
Kto ma czelność zwracać się do mnie?
A, jednego mamy, drugiego.
Moje życie jest bezcenne.
Trzeci.
Zaczynam się niecierpliwić.
Jest w tą stronę. Okej. Mamy najemników. Sprawą. Wybierz talent.
Wybierz talent.
<clears throat> Weźmy sobie jeszcze raz Q. O lol, jakie tam hapsy koleś miał.
Czy to wszystko?
Fuck. Bijcie to bijcie. Znowu opuszcza grę. Wróg został zabity. Albo mają problemy z połączeniem, albo nie wiem, co się z nimi dzieje. O jest, ile nam wrócił.
Zniszczyć ten fort!
O, no tutaj się ciężko, ciężko widzę.
Zło jest coraz bliżej.
Nie wiem, czy połączyć im, czy co?
Mojej rady.
Może w sumie jakieś problemy z połączeniem ci ludzie mają i dlatego tak się dzieje.
Jaka szkoda. Bohater powróci. Nienawiść. Wybierz talent.
Dobra, rozwalmy to też. Wybierz talent, no to ulti.
Idealnie.
Kurde, jakby te gierki były takie szybkie, no to naprawdę spoko.
Mi wyzwanie.
Co to było?
Przydałaby ci się studnia leczenia.
Aha, leczenie. Ja nie mogę, ucieknie no. O lol. O lol.
Powstaniesz.
No dobra, ale mam 3-1, nie jest źle.
Zabić tego bohatera. I już.
Kurde, szybko to idzie, naprawdę. Jeszcze trzech na topie mamy. No zabijcie go! Czemu go nie chcecie zabić?
Zabić tego głupca!
On jest easy. Mi się wydaje.
Zło jest coraz bliżej.
Dobra, ja idę tutaj. Idę. Ło, jak nas tu pchają! O lol!
Bronić tego fortu.
Z łatwością.
Wróg został zabity.
Posunięcie.
Co to jest za potwór?
Świecą dodaję. Ło! To może coś jak baron? Nie, nie jak baron, raczej jak ten. Jak smok.
Szybko!
Huu!
Kto ma czelność zwracać?
Dobra, zabity, trzeba się cofnąć. Ale byczek! Spoko. Dobra, cofamy i zapierdzielam tutaj. Idę, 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 idę!
Czy to wszystko? Kompletnie.
Zmiećcie forty z powierzchni
O Jezu.
Łatwością.
Wybierz talent.
Wybierz talent.
Nie wiem, co to jest, ale weźmy sobie to.
Zabić tego głupca.
Wow! Dobrze!
Nie można ci odmówić pewnej dozy.
Tutaj, tutaj bijcie. Nie, nie idźcie za nim, nie!
Muszę działać.
No spokojnie, no spokojnie, ludzie. Wygramy to, wygramy to tylko na spokojnie. No, teraz coś mi tutaj zaatakował, ja się cofnę.
Też mi wyzwanie.
O, muszę się uleczyć. <clears throat> 1000 HP to nie jest zbytnio dużo.
Palić w świetle mojej.
Ulti mamy. A co to jest to? Ochrona komnaty burz, nietykalność zwiększa. Aha. Spoko. Co to jest to? Świątynia? Aha. Zdobądź świątynię.
Czuję jedynie nienawiść.
A czemu tu mamy tak mało hapsów na tym? Na inhibitorze tym jak gdyby pierwszym? Nie rozumiem troszkę tego. O Jezu, coś tu się dzieje złego.
Czy to wszystko?
Interesujące.
Nie wiem, czy ja go zabiłem, czy kto.
Była całkiem udana.
Kto ma czelność zwracać się?
Zabiłem go! O lol!
Czy to wszystko?
Ale ta postać jest świetna. Fajnie nią się gra.
Załatw resztę.
Dobra, jeszcze raz się cofnijmy. 7-1 mam. Aż jestem w szoku normalnie.
Wybierz.
Wybierz talent. Leczy cię, o. To jest spoko.
Wreszcie.
Idę tutaj, idę tutaj.
Zabijecie go, dawajcie, dawajcie go. <clears throat>
Zabić tego głupca.
Dobra, to obronię.
Ruszajmy.
Kurczę, jak na razie powiem wam, że bardziej mi się ta gierka podoba od Lola, nie? Może dlatego, że to przynajmniej killa jakieś zdobywam. A nie z przypadku gdzieś tam Leoną.
Muszę działać.
Kurczę, z W zabijam. No. Tak to jest czasami.
Zaczyna mi działać na nerwy.
8! Zabiłem!
Zabity.
Ja tutaj idę, tutaj. Oj, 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 tu coś jest, tu coś jest.
Z łatwością. Mordercza seria.
Tu gdzieś był wróg. Tylko nie wiem, gdzie on jest. Czy tu, czy tu. O lol. Jak tutaj się... Tak dziwnie jakoś się...
Czuję jedynie nienawiść.
Steruje się tym.
Straciliście Teraz jestem kompletny.
Tą kamerą się tak jakoś dziwnie steruje. Wróg został zabity. Zabiłem go.
Nie najgorzej. Muszę działać. Płoń w ogniu Asinota!
No dziwnie się tak troszkę steruje tą kamerką. Zabiłem!
Nie można ci odmówić pewnej dozy umiejętności. Szybko!
Jakbym miał ulti, to bym ich zabił.
Nasz kompan ma poważne kłopoty.
Dobra, on sobie ucieknie. Tego też zabiliśmy.
Zło jest coraz bliżej.
O, leczymy się rzeczywiście. Zajebiście, zajebiście! Nie muszę się cofać już aż tak często. Dobra, tam się złe rzeczy dzieją na bocie, ale my pójdziemy sobie tędy. Może coś pchnę. Ło! Co to za postać?
Twierdza zniszczona. Wreszcie. Zaczynam się nieco gubić.
Coś jak Garen widzę atak ma.
Twierdza zniszczona.
Autentycznie jak Garen się kręci jak gówno przy ręblu.
Jedynie nienawiść.
Ja chcę zdobyć bossa. Pudło.
I ulti!
Ko.
Ja pierdzielę, mocna jest ta postać w ciul.
Muszę działać.
Spokojnie, spokojnie, ja tutaj sobie ich trzymam. Dawać go, dawać go. Oj, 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 uciekaj, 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 uciekaj.
Zabić tego głupca. Wreszcie.
Dobrze. Ładnie, ładnie, ładnie się cofnę, cofnę na szybkości.
Mięcie.
11-1. Kurde.
Moje życie jest bezcenne.
Oj.
Czuję jedynie nienawiść.
Tu coś się złego dzieje. A, bo przejęli te. O gnojki, no.
Wybierz talent.
Czyli nawet tak można tutaj kogoś rozwalić. Przejmując te cholerstwo.
Przeszli wyzwanie.
Dobra, wybierzmy talent. Ojej, co się stało? A, wygrali nasi. No nieźle. GG.
Odejdź z mojej krainy.
Naciśnij Enter, aby... A, nie można już. Nieważne. Dobra, zobaczmy, co tu mamy. I dam drugi poziom, awans, nagrody bohatera. Kurde, jak wyłączać ten pieprzony czat? Aha, bo to jest czat po tym, po grze, spoko. Czyli mogę napisać GG na przykład. Awans, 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 nagroda bohatera. Trzeci poziom dostałem już aż? Ja pierdzielę. Statystyki. 11 zabić, nieźle. 1 zgon, 32 mechanika. Nie wiem, co to jest to. Nie mam pojęcia. Poproszę o dołączenie, zaproś do drużyny, zaproś do drużyny. Aha, to jest chyba, że mogę ich pozapraszać do znajomych, ale tego nie będę robił. Dobra. Nagrody. Udało ci się odblokować drugą zdolność bohaterską, zaawansowane talenty, odblokowano dodatkowe talenty, ale jak ja mam z tego skorzystać? Bo klikam i nic.
Chyba że wyjść musimy. 1040? To ile? A 30 dostałem tylko za tą grę? Co tak mało? O kurde, to ja będę jednak długo zbierał na te postacie tutaj. Ja nie mogę. Zamień bohatera. Zabójca, trójeczka, czyli ma trzeci poziom, jak gdyby, tak? A, dobra, czy coś możemy z nim wykombinować? Co to jest? Aha, odblokowanie. 4000 on złota kosztuje. Zmień tryb. PD. <clears throat> Premia za grę. To jest w ogóle pomocnik, także nie. To jest świetna postać, naprawdę fajnie mi się nią gra. Sklep, zobaczmy. No nie no, w sklepie raczej nie, ale... Zaproś, zaproś do drużyny. Nie kminie. Co my tu mamy? Aby odblokować zadania, osiągnij szósty poziom gracza. A jak mogę sprawdzić swój poziom? Aha, tutaj mam. Trzeci. Aha! Tutaj mamy jakieś rzeczy, dobra. Poziom trzeci, poziom gracza, łączny poziom bohatera. Okej, zdolność bohatera, zaawansowane talenty, czyli to już poodblokowywałem. Okej. Najczęściej grane w bieżącym sezonie. Informacje ogólne. Jeszcze nie rozegrano, gra rankingowa. No nie grałem jeszcze, nie grałem. Pewnie nawet teraz się nie da, no ale nieważne. A może się da? Nie wiem. Postęp gracza. Poziom gracza trzeci, dodatkowe złoto. Zdobywasz 1000 sztuk złota. Aha, czyli 1000 dostanę też za czwarty level. Codzienne zadania na szóstym. Spoko. Czyli zadanka jakieś też będziemy mieć. Kolekcja bohaterów. Aha, czyli tutaj mamy wszystkich bohaterów i jaki tam mamy level na nim, spoko. Historia meczy, wygrana, wygrana, to jest przeciwko SI chyba. 3 minuty temu, godzina temu, tak, to jest przeciwko SI, a to jest zwykła. Statystyki. Wygrane gry 2, najwięcej zabitych, no i danem, najwięcej jako, okej. Fajne to jest. O, właśnie, tutaj są takie fajne rzeczy. Graczy z bety, to sobie weźmiemy. Co to jest? Odblokowane portrety bohatera autora w profilu gracza. Nie wiem, jak to odblokować. Nie wiem, czy to jakoś się odblokowuje podczas tam gry, czy jak, podczas zdobywania jakichś tam leveli postaci chyba. Mi się wydaje. Ale nieważne, weźmy sobie ten portrecik. Beta to beta. No i dobra, kochani, słuchajcie, to by było na tyle. <clears throat> Mam nadzieję, że wam się meczyk spodobał. Jeżeli tak, zostawcie łapę w górę, komentarz. No i do zobaczyska w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się, hej!